W tym odcinku wrzesień z nauką w plecaku. Dzień dobry, kochani. Witam Was we wrześniowym odcinku Nauki w plecaku. Na pewno wrzesień kojarzy Wam się z rozpoczęciem roku szkolnego. Ale wrzesień to nie tylko początek szkoły, to też początek jesieni. Skoro jest wrzesień, to oczywiście musieliśmy wybrać się na wrzosowisko. To, na którym dzisiaj jesteśmy, wrzosowisko w okolicach Mostówki, to największe wrzosowisko w Polsce. Nie wiem, czy wiecie, ale słowo wrzesień pochodzi właśnie od nazw roślin, które kwitną w tym czasie, czyli od wrzosów. Chodźcie, przejdziemy się i zobaczymy, czym takim jest wrzosowisko i po czym poznać wczesną, nadchodzącą jesień. Wrzosy to niewielkie rośliny, rosną dosyć blisko podłoża, mają delikatne, zielone listeczki i piękne kwiaty, chociaż bardzo drobne. Znajdziecie różne kolory kwiatów. W Polsce zazwyczaj jest to fiolet, delikatny róż, czasem biel. Wrzosowiska to miejsca, na których na pewno przyjemnie można spędzić czas, można odpocząć, zrelaksować się, ale okazuje się też, że wrzosy w wielu krajach są bardzo przydatne. Wrzosy występują w bardzo wielu miejscach w Europie. W Szkocji właśnie z takich suchych wrzosów tworzono miotły. W Laponii natomiast służyły do tworzenia strzech, czyli dachów domów.
Co robimy z wrzosami w Polsce? Na pewno nieraz widzieliście wrzosy w doniczce. To znaczy, że wykorzystujemy je do ozdoby. Często też rosną w ogrodach. Są roślinami wieloletnimi, to znaczy, że jeśli zasadzimy je raz w ziemi albo wysiejemy z nasion, to będą służyły nam przez kilka lat. Co roku będą kwitły. Wrzosy wykorzystuje się też w lecznictwie i przy produkcji kosmetyków. Co ciekawe, właśnie z wrzosów tworzony jest jeden z najsmaczniejszych miodów. Wrzosowiska to nie tylko bardzo piękne i ciekawe miejsca, ale też zaskakujące. Zobaczcie, co znaleźliśmy tutaj, pośrodku wrzosowiska, ale też w środku lasu tak naprawdę. Spójrzcie, co to takiego? Podejdźmy. Za moimi plecami pasieka. Pszczelarze korzystają z wrzosowisk, aby postawić tutaj swoje ule. W nich pszczoły, które zebrały nektar z kwiatów wrzosowych, produkują miód. Miód wrzosowy może nie jest najzdrowszy, ale za to uznawany jest za jeden z najsmaczniejszych. Próbowaliście kiedyś takiego wrzosowego miodu? Może czas wybrać się do sklepu i poszukać jakiegoś. Ciekawa jestem, czy by Wam smakował. Wszędzie wokół słychać brzęczenie, bzyczenie pszczół. Choć co ciekawe, jeśli przyjrzymy się kwiatom na wrzosowiskach, to poza pszczołami zobaczycie też tutaj całkiem sporo trzmieli. One, tak samo jak pszczoły, zapylają kwiaty, chociaż nie produkują już tego pysznego, słodkiego miodu.
Gleby w Polsce i na świecie mogą być różnorodne. Jedne są żyzne, to znaczy takie, na których rośnie dużo różnorodnej roślinności, a inne są ubogie. Domyślacie się już, na jakich glebach rosną wrzosy? Spójrzcie, głównie piach, często wydmy i kiedy dobrze się rozejrzycie, zobaczycie, że nie ma tu wiele rodzajów roślin. Widać tylko dwa rodzaje drzew. Jedno z nich to brzoza. Po czym ją poznać? Przyjrzyjmy się uważnie. Brzozy to drzewa, które zwykle mają dosyć cienkie pnie, porośnięte bardzo charakterystyczną korą. Często jest biała i gładka. Na pewno zauważycie i poznacie je nawet z daleka. Brzozy mają niewielkie liście, które już niedługo zmienią swój kolor na piękny, żółty, a nawet czasem pomarańczowy. Drugim drzewem, które łatwo dostrzec, jest sosna. Tym razem jest to drzewo iglaste. W czasie wędrówek wokół wrzosowiska widzieliśmy różne sosny. Część z nich, popatrzcie, rosła na otwartej przestrzeni, były wtedy rozłożyste i duże. Natomiast te w borze sosnowym wyglądają zupełnie inaczej. Spójrzcie, tutaj nisko, gdzie właściwie nie dochodzi słońce, nie ma gałęzi. Popatrzcie, tak wyglądają jej szyszki. Niektóre są jeszcze zamknięte, a inne już otwarte. To znaczy, że nasiona, które są rozsiewane, już z nich wypadły. Dwa różne drzewa, jedno liściaste, drugie iglaste, wyglądem też zupełnie siebie nie przypominają. Co więc je łączy? Czy pamiętacie o tym, jak mówiłam, że wrzosowiska to dosyć ubogie gleby? To chyba świadczy o tym, że zarówno sosna, jak i brzoza są drzewami bardzo wytrwałymi i takimi, które nie potrzebują do życia zbyt wiele.
Cóż to? Wiecie co? Chyba szedł tędy łoś. To jego tropy. Och, bardzo chciałabym spotkać łosia, ale obawiam się, że o tej porze dnia woli chować się gdzieś w lesie i odpoczywać, niż pokazywać się ludziom. Wrzesień to niezwykły miesiąc. Jest to czas, kiedy spotykają się dwie spośród czterech pór roku. Lato i jesień. W nocy z 22 na 23 września zwykle przypada równonoc jesienna. To czas, kiedy dzień jest równy nocy. A później? A później zaczyna się jesień i już na pewno wiecie, po czym można ją poznać. Na pewno wrzosy, które przed chwilą widzieliście. Oczywiście także to, że w lasach pojawiają się grzyby. Spójrzcie tutaj, jakie wspaniałe okazy udało nam się zebrać. W naszych dzisiejszych zbiorach zobaczycie kozaka, podgrzybka i króla grzybów borowika. Pamiętajcie, żeby nie zbierać grzybów, których nie znacie. To bardzo ważne, ponieważ mogą Wam naprawdę zaszkodzić. Dni stają się coraz krótsze, a noce coraz dłuższe. Jest to czas, kiedy przyroda szykuje się do odpoczynku. Zwierzęta niebawem zapadną w zimowy sen, a rośliny też muszą przygotować się do tego czasu, kiedy jest dużo mniej słońca i o wiele mniej wody. Kwiaty przekwitają, a drzewa niebawem stracą liście. Zanim to jednak nastąpi, na pewno ich zielony kolor zmieni się w przepiękne brązy, żółcie, pomarańcze i czerwienie. Moi kochani, dziękuję Wam za tę wspólną wrześniową podróż. Mam nadzieję, że rozejrzycie się wokół siebie, aby poszukać nadchodzącej jesieni. Może ktoś z Was wybierze się tutaj na wrzosowisko koło Mostówki. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.